Miłosny romans, zaloty do Boga. <laughs> To właśnie religia mówi, że wiecie, yy, ja bym powiedział tak, że mamy podchodzić do Boga jak najbliżej się da, ale poważnie traktować yy, Jego słowo, Jego lekcje, Jego lekcje wychowawcze nas, tak? Yy, to, co zrobił, tak? Ale do samego Boga mamy podchodzić jak najbliżej. Jak najbliżej sercem. To religia chce, żebyśmy jak najdalej byli, wiecie. I byli tacy właśnie niezdecydowani. Przyszłem na nabożeństwo, tak uwielbiłem Boga, ale w zasadzie to nie wiem, o co chodzi w moim życiu. Nie, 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 właśnie nie tak. Masz przyjść, masz wiedzieć, co, co chcesz od Boga. Masz po prostu przyjść i szczerze porozmawiać, patrz. Szczerze. Nawet jak nie wiesz, czego chcesz, to powiedz, Boże, nie wiem, czego chcę, tak? Nie wiem, co się ze mną dzieje, tak? Bóg odpowiada na postawę serca. Na postawę serca. I wejść właśnie w to miłosne, w miłosne tango. Z Bogiem. Czemu Dawid mówi, że jest rozkoszą Pan? Czemu Dawid mówi, że rozkoszą są Jego przykazania? Że są, cytuję, są słodsze niż miód dla mojego podniebienia. Myślisz, że Dawid kłamał? On mówił prawdę, on tego doświadczył i on to napisał po prostu, tak? Takie są przykazania, takie są, takie jest słowo, taka jest obecność Boga. Jest słodsza niż miód, taka jest tęsknota za nim, że się płacze, że Dawid płakał po nocy, tak? Taka jest jego doniosłość. Dlatego też Paweł pisał, że on się wyżywa, wszystko za gnój uznaje. I trzeba uznawać co jakiś czas wszystko za gnój, żeby wchodzić, bo ten świat, diabeł i to wszystko próbuje coś zrobić i cię pochłonąć twoją duszę. Mówisz, nie, to wszystko za gnój, oddzielam się od wszystkiego, mam w nienawiści matkę, ojca i w ogóle i tak dalej. Sra, w ogóle ta, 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 tak. Bo to ci będzie mówić, że to jest potrzebne. Nie, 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 nie. Jedyne, co potrzebne jest mi, tak, to wejść w obecność Bożą w komorze, tak, i doświadczyć Boga prawdziwie. To ci jest potrzebne. Każdy, jaki problem miałem kiedykolwiek, to był brak wiary, a brak wiary to był dlatego, że nie miałem komory z Bogiem. Że olałem sprawę, tak? Z różnych powodów, tak? I było sucho, był kibel w ogóle. I modliłem się, a czułem, że to jest suche. Natomiast Bóg chce, żebyśmy wchodzili w bliskość. On za to Jezus umarł. W bliskość w komorze, poświęcali czas na modlitwę. Jak, jakkolwiek twoja modlitwa wygląda. W ciszy, w mówieniu, jakkolwiek. To jest otworzenie się całym sobą na rozkosz, którą jest Bóg i Jego Słowo. Jego drogi są miłe, lekkie. Mądrość Boża też jest taka, to, to mówi Słowo. Zobacz, jaka tam, jak możemy być nieraz okradani. To Bóg jest rozkoszą, tak? To Kościół jest rozkoszą. To Słowo głoszone jest rozkoszą słodsze niż i lepsze niż miód dla mojego podniebienia i wszystko.
To Jezus jest rozkoszą. To Król Królów. On mówi, że On zaspokoi wspaniale. Patrz, jeśli Bóg mówi, że wspaniale każdą twoją potrzebę, tak? W Chrystusie Jezusie, to wspaniale i nie zamienia jej na podróbkę w ogóle. Ze swojego ludzkiego umysłu, z ciała i tak dalej. On ją zaspokoi wspaniale. Tylko wiesz, co, wiesz, co muszę ja i ty zrobić? Muszę w to uwierzyć. Muszę uwierzyć, że On jest rozkoszą. Muszę uwierzyć, że się zaraz z Nim spotkam. Muszę być otwarty. Muszę czekać na to spotkanie. Pół godziny wcześniej. Muszę przygotować swoje serce na przyjście Jezusa na to spotkanie, tak? W Duchu Świętym. Ja muszę, to nie jest tak, że ja wejdę, co o, przyjdź Panie, przyjdzie. Nie. Porównaj to do relacji mąż-żona. Tu jest po prostu, są zaloty, tu jest po prostu czas oczekiwania na Pana, tak? Błogosławieni i szczęśliwi, którzy oczekują Jezusa Chrystusa, tak? Tu jest czas delektowania się tym, że On za pół godziny na przykład nadejdzie. Rozprosta skrzydła w ogóle nad moją duszą i po prostu nakarmi mnie, nakarmi swojego orła, rozumiesz? Nakarmi mnie pokarmem nie z tego świata, królestwem nie z tego świata, bo Jezus przyniósł królestwo nie z tego świata i nie z tego świata jesteśmy i królestwo nasze nie jest z tego świata i On mnie tym nakarmi, ja się znajdę w epicentrum tego i ja dostanę tej wody życia, bo ja pragnę, rozumiesz? I Jezus nie, od, nie odmawia, rozumiesz? Nikogo precz nie rzuca. Ja dostanę tej wody życia, rozumiesz? Chluśnie mnie Duch Święty tą wodą. I zostanę nakarmiony, oddzielony, oczyszczony i będę miał banana na pysku w ogóle trzy godziny. Ale to dlatego, że czekałem na Niego z utęsknieniem pół godziny. A nie, że tam robiłem sobie inne rzeczy i coś tam powiedziałem do Boga. Nie, Bóg jest Bogiem zazdrosnym. I w ogóle całe Słowo Boże zawsze bierzmy. Nie odrzucajmy trudnych fragmentów, a nie bierzmy tych, co ucho łechce. Bóg jest Bogiem zazdrosnym. On zazdrośnie pożąda mieszkania w ogóle. Dał ci, dał ci ducha swojego. On chce cię otoczyć chwałą i mieć z tobą romans. Jest zazdrosnym Bogiem. Święta zazdrość. On się, bez, on się totalnie tobą opiekuje. On się tak może tobą zaopiekować i tak o, to, o ciebie się zatroszczyć, że nam się w pale nie mieści. My to wymieniamy na ludzkie sposoby, ale na Boże sposoby mamy myśleć i na Boże sposoby mamy się otwierać. I z wiarą. Mamy z wiarą to robić, rozumiecie? Z wiarą, bo łaska płynie cały czas. Cały czas Bóg jest przychylny, mówi, moje dziecko. On się cieszy, Król królów się cieszy, jak patrzy na ciebie, rozumiesz? Sam twój widok, to on już jest zachwycony, bo Jezus ma gorące serce. On jest zachwycony, kiedy cię widzi. To jest kluczowe, żeby widzieć tak, jak Bóg nas widzi. On jest, on jest ucieszony, że mnie widzi, że mnie stworzył, że mnie odkupił. On się, on się mną cieszy. Ja nie muszę nic zrobić, on się mną cieszy. Ja to wiem, że on się mną cieszy, rozumiesz? On się rozkoszuje, gdy patrzy na mnie. Mówi, moje ukochane dziecko w ogóle. Halleluja, nie? Chodź porozmawiamy. Co robimy, mówi Bóg, tak? Pyta mnie, co bo robimy, nie? Kiedyś pytałem Boga, mówi, ja jestem, Bóg mówi, ja jestem zawsze gotowy do akcji. Ja się pytam, co ty robisz? Bo ja z tobą będę. Tylko ty idź i rób. Ja tam jestem z tobą. Poznawajmy Boga. On jest rozkoszą. On z rozkoszą patrzy na nas, rozumiesz? On jest dumny z nas. Rozumiesz? On nas, on nas pociesza, on nas po prostu...
On nas zachęca w ogóle, żebyśmy dążyli do tej doskonałości, żebyśmy podążali Jego drogami. On się zachwyca nami. To jest łaska, powab, powab, urok, wdzięk. Wdzięk mamy Chrystusa, rozumiesz? I Bóg to, Bóg jest tym uwielbiony, tak? To jest ta miłosna relacja, to, to, to tango. Tango. Po prostu. I mówię, że całe Pismo, nie odrzucajmy tylko, wiecie, bo Jezus mówi, że wielu zwiodą. I nie możemy tylko, Bóg cię kocha, Bóg jest dobry, tak? Ale Bóg jest święty, sprawiedliwy, Bóg zmaga, Bóg dyscyplinuje i tak dalej. Są trudne fragmenty w Biblii i przez Ducha Świętego mamy wszystko brać, byśmy nie byli zwiedzeni, bo Jezus mówi, że wielu zwiodą. I to jest prawda i nie możemy tego lekceważyć. Nie możemy być zbyt pewni, że nas nie zwiodą też. Że wielu pójdzie za naukami, tak? Bo ucho łechce to no wiadomo, że jak mnie dobre rzeczy ucho łechcą, ale są też trudne, nieprzyjemne rzeczy, ale w tych trudnych, nieprzyjemnych rzeczach wyostrzy się błogi plon sprawiedliwości, wyostrzy się twój charakter, obrzezanie zostanie twoje serce w trudnych wersach, jeśli Duch Święty ci to objawi. I zanurzysz się w trudnych, ale w bólach rodzą się piękne rzeczy. Będzie większa głębia, głębia w ogóle istoty Boga w tobie. Poznasz to i będziesz się delektował, i będziesz się zanurzał w głębokości Boga, i będzie doskonałość. I będziesz miał szalom, prawdziwy szalom z nieba. Może nie będziesz miał wielu przyjaciół, ale Bóg będzie z tobą. Ale będzie Bóg z tobą. Rozkoszuj się Panem, bracie i siostro. I ja też to samo zawsze mówię do siebie. Pozdrawiam.